Z numerem pierwszym Klaudia Zyguła Wschowa. Brawa. Ale to słabo, słuchajcie, brawa, no. No, o, o, już troszeczkę lepiej.
Z numerem drugim, z numerem drugim zapraszamy do nas Małgosię Szczech z Przedmościa.
Witamy serdecznie.
Właśnie możemy...
Właśnie my się trochę odsuniemy, co by nie przysłaniać tego pięknego uroku. Z numerem trzy Jessica Budziszewska Wschowa.
I zapraszam również Ewelinkę Kleszczyńską z Żar.
Brawo, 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 słuchajcie. No one wszystko robią to dla was, słuchajcie, no. Z numerem piątym zapraszamy Anetę Wysmyk, Głogów. No, Głogów słychać, że tutaj silną grupą dotarł. No właśnie, zobaczcie, jak trzeba bić brawo. Pokażcie, dajcie przykład jeszcze raz. Świetnie.
E, tak, i Głogów myślę, że też będzie dopingował Beatę Łupińską, która również jest z Głogowa. Wielkie brawa, dziewczęta.
Ale na tym Głogów się nie kończy i z numerem siódmym Katarzyna Frankowska, również z Głogowa. Panowie, co wy na to? Świetnie.
No i moi drodzy Państwo, numer ósmy to Karolina Szczepaniak.
Ze Sławy.
Sławy!
Nie no, sława to ma być sława, przepraszam.
To co, dziewczęta, bardzo mocno zestresowane? Nie, troszeczkę.
W tej chwili, drodzy Państwo, panie będą się prezentowały. Oznacza to, że przedstawią się. No, większe te brawa!
A już przed nami Małgorzata Szczech, Przedmoście. Małgosia ma dwadzieścia jeden lat.
Zapraszamy Jessikę Budziszewską ze Wschowy, dwadzieścia dwa lata.
Ewelina Kleszczyńska, Żary, lat dziewiętnaście.
Aneta Wysmyk, Głogów, lat szesnaście. Halo Głogów, co się z wami stało? No, i tego się trzymajmy.
Beata Łupińska, również z Głogowa, osiemnaście lat.
Kasia Frankowska, Głogów, lat dwadzieścia jeden.
Karolina Szczepaniak, dwadzieścia lat, ze Sławy.
Brawo, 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 brawo.
Wielkie brawa.
Wpadłem do ciebie, stary, na chwilę, na kawy łyk. Wpadłem zobaczyć, co tutaj słychać, jak trzymasz się. Ja od lat paru nie mam już domu i jestem sam. Tylko gitarę i pieśni parę, przez życie płynę jak wiatr. Wszystkie chłopaki z naszej paki mają żony i dzieci. I za lat cztery małe M cztery jakoś to życie im leci. Czy pamiętasz, jak kiedyś byliśmy młodzi i świat chcieliśmy zdobywać? I nasz pierwszy papieros, i pierwszy łyk piwa, blond dziewczynę i długie jej nogi. Gdzie się stare podziały nasze marzenia, gdzie jest naszych pragnień morze? Czasem wódka pomaga, ale czasem jest gorzej, a na ogół nic się nie zmienia. Wszystkie chłopaki z naszej paki mają żony i dzieci. I za lat cztery małe M cztery jakoś to życie im leci.
E, drodzy Państwo, i wasza miss, miss publiczności.
Kto nią został?
Jak myślicie?
Miss Publiczności w tym roku została Karolina Szczepaniak.
Miss publiczności.
Zapraszamy, Karolina.
Wielkie brawo, brawa, Karolina jest ze Sławy. Gratulujemy Ci bardzo, bardzo serdecznie.
Karolina, dla Karoliny mamy nagrody. Tą nagrodą jest weekendowy pobyt w Sławskim Centrum Kultury i Wypoczynku w Sławie. Gratulujemy.
Piękne nagrody, piękne dziewczęta, piękne tytuły i pierwszą wicemiss plaży Sławskiej, plaż, Sławskich plaży Sławskiej została...
Beata Łupińska z Głogowa.
Gratulujemy! Wielkie brawa, Beatko!
Także Beatka dostaje dodatkowe nagrody jako pierwsza wicemiss. To jest zestaw kosmetyków ufundowanych przez burmistrza Sławy pana Cezarego Sadrakułę, suszarko-lotkówkę od prezesa G S Sława i oczywiście kosz wędlin.
Sława i oczywiście przepysznych wędlin. Proszę bardzo, jak tak dziewczęta zjedzą cały ten kosz tych wędlin, to
Stój, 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 Beato. Zostań już teraz, już teraz, tutaj.
Tak, tak, Beatka, zostajesz tu, a my teraz poprosimy Miss Plaży Sławskiej, Ewelina,
Oczywiście zgadliście. Ewelina Kleszczyńska z Żar.
Ewelina Kleszczyńska-Żar. Wielkie brawa dla ciebie, Ewelino. Wielkie, wielkie brawa. Drodzy Państwo, wybory Miss Plaży Sławskiej dobiegają końca. Ja tylko pragnę zaprosić wszystkie dziewczęta chętne wziąć udział w wyborach Miss Dolnego Śląska. Już zaczęliśmy nabór.